Aktywność równa się sukces. Numer F E M A kropka zero osiem kropka zero jeden myślnik I P kropka zero myślnik zero trzy L G ukośnik dwadzieścia cztery. S T R Projekt Stanisław Romaniszyn w partnerstwie z Fundacją Aktywizacji Zawodowej i Rozwoju zapraszają do udziału w projekcie pod nazwą Aktywność równa się sukces numer F E M A kropka zero osiem kropka zero jeden myślnik I P kropka zero myślnik zero trzy L G ukośnik dwadzieścia cztery. Projekt realizowany jest na obszarze województwa mazowieckiego na terenie powiatów podregionów ciechanowskiego, ostrołęckiego, płockiego, siedleckiego lub radomskiego. Dla kogo? Grupa docelowa to czterdzieści osób, dwadzieścia cztery kobiety i szesnastu mężczyzn, sto procent osób niepełnosprawnych zagrożonych ubóstwem lub wykluczeniem społecznym pozostających bez zatrudnienia, w tym osoby bierne zawodowo, minimum sześćdziesiąt pięć procent uczestników projektu, dwadzieścia sześć osób, szesnaście kobiet i dziesięć mężczyzn, osoby bezrobotne maksymalnie trzydzieści pięć procent uczestników projektu, czternaście osób, osiem kobiet i sześciu mężczyzn, w tym osoby w wieku do dwudziestego dziewiątego roku życia, minimum dwadzieścia procent uczestników projektu, osiem osób, pięć kobiet i trzech mężczyzn, osoby zamieszkujące wyłącznie obszar regionu mazowieckiego regionalnego, województwa mazowieckiego na terenie powiatów podregionów ciechanowskiego, ostrołęckiego, płockiego, siedleckiego lub radomskiego. Udział w projekcie jest całkowicie bezpłatny. Projekt jest współfinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego Plus w ramach programu Fundusze Europejskie dla Mazowsza od dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Działania w ramach wsparcia, identyfikacja potrzeb odbiorców, poradnictwo specjalistyczne, warsztaty kompetencji społecznych, indywidualny job coaching, szkolenia zawodowe, pośrednictwo pracy, staże zawodowe. Projekt realizowany w terminie od pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Celem projektu jest podwyższona aktywność społeczna i zawodowa oraz zwiększona zdolność do podjęcia zatrudnienia przez czterdzieści osób dorosłych pozostających bez zatrudnienia, w tym minimum osiem osób w wieku do dwudziestego dziewiątego roku życia, wyłącznie osób niepełnosprawnych zagrożonych ubóstwem i wykluczeniem społecznym, zamieszkujących w rozumieniu kodeksu cywilnego obszar regionu mazowieckiego regionalnego, województwa mazowieckiego na terenie wybranych powiatów podregionów poprzez skorzystanie ze zindywidualizowanego i kompleksowego wsparcia w projekcie.
Efekty. Uzyskanie kwalifikacji przez minimum trzydzieści osiem uczestników projektu, podjęcie pracy przez minimum jedenaście uczestników projektu, poszukiwanie pracy przez minimum dwunastu uczestników projektu, poprawa sytuacji społecznej wśród minimum trzydziestu ośmiu osób niepełnosprawnych. Zapewniamy między innymi profesjonalną kadrę trenerską, możliwość skorzystania z usług dostępowych, tłumacza polskiego języka migowego, asystenta osoby z niepełnosprawnością, materiały szkoleniowe w formie dostępnej, pętla indukcyjna, wyposażone sale szkoleniowe w projektor multimedialny, komputery, tablice flipchart lub tablice suchościeralne oraz bezprzewodowy dostęp do internetu. Informacje i zapisy do projektu. Biuro projektu przy ulicy Młynarskiej dziesięć przez jedenaście dwadzieścia sześć sześćset Radom. Budynek dostępny dla wszystkich użytkowników, bez dyskryminacji, pozbawiony barier architektonicznych. Adres e-mail mazowsze dwa tysiące dwadzieścia pięć małpa gmail kropka com.